Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym vlogmasie na naszym kanale. My właśnie w tym momencie wyjeżdżamy już do Polski, wychodzimy z hotelu, kierunek lotnisko i już nie możemy się doczekać, aż odbierzemy i przytulimy naszego kolbusia. <laughs> Jeszcze ostatni rzut okiem na nasz widoczek z pokoju, ale ja już się cieszę, że wracamy, nie możemy się doczekać naszej polskiej zimy, śniegu, pełno, pełno śniegu i kolbusia.
I Kolbusia!
Tak jest, także pakujemy się.
Na podróż długą, długą podróż, bardzo długą.
Tak. Yy, no tak, długa, długa, niestety.
Z tego względu, że niestety musimy od razu po lotnisku jechać po Kolbiego do Włocławka, także wylądujemy w domu w Warszawie jutro. Bywa i tak.
I dolecieliśmy, dzień dobry, w tą zimnicę. Boże, jest, nie wiem, minus chyba cztery albo pięć stopni. I e, jak otworzyły się drzwi od samolotu, to naprawdę było zimno, pomimo że byliśmy w rękawie, moi drodzy, to czuliśmy tą zimnicę. trzy stopni, bye, bye, bye. Ale cieszymy się, że jesteśmy w Polsce. To teraz właśnie jedziemy e, odebrać samochód i lecimy po Kolbiego wreszcie. Nie możemy się doczekać. Tak, nie możemy się doczekać.
Zakupy na pierniki zrobione, lecimy zarabiać ciasto. Co prawda ja już chciałam dzisiaj po powrocie do domu, żeby wszystko było udekorowane, żeby było już tak fajnie, świątecznie, ale chyba niestety dzisiaj już nie damy rady, jest jakaś dwudziesta pierwsza, nie mamy zaczęte nic, będę dopiero piec pierniki, które będziemy wieszać na choinkę, także nie jestem chyba robotem i dzisiaj już odpocznę po tej podróży, a jutro już na pewno dom będzie udekorowany. Jeszcze pewnie sami wiecie, jak to jest po powrocie do domu, po chwilowej nieobecności. Po prostu walizki stoją, wszędzie jest e, niezbyt czysto, dopiero się e, próbujemy uporać z praniem, żeby wszystko sobie poprać. E, trzeba posprzątać dom, więc chyba dzisiaj zajmiemy się piernikami, żeby wyrobić ciasto, bo ono i tak musi sobie tam leżeć kilka godzin w lodówce. Tak zostawimy je na całą noc, w tym samym czasie sobie posprzątamy. Chciałabym, żeby dekoracje świąteczne były już w takim, wiecie, ładnie posprzątanym domu. E, także dzisiaj stawiamy na sprzątanie, na ogarnianie siebie po wyjeździe, pieczenie pierników, a już jutro będzie tu pięknie i świątecznie. Tam dam. Zrobiłam to, ściągnęłam włosy. W sumie kiedyś was się pytałam tutaj na YouTubie, co sądzicie o tym, żebym ściągnęła te zaczepy na jakiś czas. I powiedzieliście, że jak najbardziej, więc stwierdziłam, że zima jest taką porą, gdzie muszę to zrobić, ponieważ bardzo denerwowały mnie E, te włosy, kiedy nosiłam szaliki, kaptury i tak dalej. Także pozbyliśmy się ich. Dajcie znać, co sądzicie. Ja póki co, patrząc na siebie w lustro, nie mogę się przyzwyczaić do <laughs> tego widoku e, i myślałam, że one będą troszeczkę dłuższe. Natomiast wydaje mi się, że i tak przy tych doczepach mi sporo odrosły, no bo nie wiem, czy pamiętacie, ja włosy miałam takie e, do ramion, także czekam na komentarze. Dawajcie znać, co sądzicie. I Michael jest w domu, a Michael w tych włosach mnie jeszcze nie widział. Jak ja wróciłam, to jeszcze go nie było, więc idziemy pokazać tą mini metamorfozę. Jak ci się podobam?
Jesteś młodsza.
No, czuję się jak takie dziecko.
sto procent, ale bardzo ładnie wyglądasz, naprawdę. Jestem pod wrażeniem.
A jak było lepiej w długich czy w krótkich?
Eee, no w tych, w tych ci jest lepiej.
Myślisz?
Tak.
Ja uważam, że w długich.
A, nie mam zdania na ten temat. Jesteś piękna i tak, i tak. <laughs>
Tu mi się właśnie wydaje, że wyglądam jak taka nastolatka, że wróciłam do takich nastoletnich lat, a tam się czułam tak bardziej kobieco chyba, wydaje mi się, w tych, no poważniej.
Mhm. Poważnie. No.
No nie wiem, może się przyzwyczaję, jak się nie przyzwyczaję, to za kilka <laughs> miesięcy zakładamy.
Nie ma to jak u siebie, co nie? Byczku, swoja kanapa, swoi starzy. Także powiem wam, że wszędzie dobrze, ale w domu jest najlepiej. Tym bardziej, że teraz, ale mam brudny obiektyw, come on. Tym bardziej, że teraz czeka na nas bardzo fajny czas, bo dzisiaj urządzamy swoją chatę. I co? Na pewno skupimy się najbardziej na salonie, bo tutaj przebywamy najwięcej czasu, tu mamy zawsze najwięcej gości. Pewnie delikatnie sobie tutaj poddekorujemy naszą sypialnię i coś tam pewnie delikatnie w studio do jakichś tam zdjęć czy, czy, czy filmików. Patrzcie kochani, co się dzieje tam na górze, to wszystko będzie zaraz rozpakowywane. Nie mogę się doczekać, w ogóle wczoraj jeszcze jedno pudełko do nas przyjechało od Erbis Choinki, także dostawa przyjechała ekspresowo i w odpowiednim momencie, bo tutaj dzisiaj będzie całkowicie inaczej. W ogóle patrzcie, co się z bananowcem stało, to jest po prostu jakieś nieporozumienie. Podlewaliśmy go przed wyjazdem i tutaj wygląda na to, jakby nie był podlewany, nie wiem, z miesiąc czasu. Tu wszystko nam zaschło, tam jest oczywiście już ma wilgotno podlane, ale to wygląda albo jakby nam usechł z braku wody, albo po prostu y, przelaliśmy go przed wyjazdem i nie wiem, która wersja jest prawidłowa. Jak, jak może wiecie, to dajcie znać, czy to się w ogóle jeszcze da uratować. Y, tutaj wczoraj mu poobcinałem y, liście, które były no całkiem brązowe, no ale to nie wygląda zachęcająco ten kwiat, żeby on tutaj stał. A to jest przynajmniej pierwszy kwiat, który nam padł w tym mieszkaniu, bo w poprzednim e, padały nam wszystkie kwiaty jak muchy, dosłownie. Ania właśnie wyszła na uczelnię, a ja teraz będę zajmował się robieniem pierniczków. Mianowicie przygotuję ciasto Wrzucę je do lodówki na dwie godziny i później będę musiał z foremek, z takich, wiecie, ludzików czy innych choineczek zrobić właśnie te pierniczki i będę je dekorował. Chociaż nie wiem, czy byś to dobry pomysł, żebym ja to sam robił. A potem te pierniczki wylądują na choince. Rok temu tak mieliśmy i naprawdę bardzo fajnie to wyglądało, nam się osobiście podobało, także do dzieła. Powiem Wam, że jeszcze przed wyjazdem do Abu Dhabi zaopatrzyliśmy się w naprawdę fajny suplement. Ja ten suplement mam z polecenia od narzeczonej brata Ani, czyli Oliwki. Tak, nic nie pochrzaniłem. I jest to suplement, który wspomaga Wam pracę jelit, wsparcie trawienia. Po tych tabletkach faktycznie widzę różnicę w brzuchu, że nie jest taki wydęty i po każdym takim większym posiłku, czy śniadaniu, czy właśnie po obiedzie, biorę ten suplement, biorę te tabletki i bardzo, bardzo mi pomagają. Także zdecydowanie jak ktoś ma takie podobne problemy jak ja, a nie udał się jeszcze do lekarza, to, to faktycznie może mu pomóc. Dobra, odpaliłem Lidlomixa i mamy tutaj co? Pierniczki, sto sztuk. sto sztuk to jest zdecydowanie za dużo, ale nie wiem, czy teraz mogę zrobić na przykład yy, przez połowę yy, tutaj tej gramatury. Wydaje mi się, że chyba nie, bo nie chciałbym tego popsuć. Dobra, to robimy na sto sztuk, potem się zobaczy, co się z tym zrobi. Eee, I co? Mamy mąkę pszenną, cukier brązowy, miód naturalny, masło, jajko, przyprawa korzenna, kakao, soda oczyszczona. Także nie ma za wiele tych składników, same proste rzeczy, także do dzieła. I osiemdziesiąt gram masła pokrojonego w kosteczkę. Cyk, do pojemnika miksującego. I od razu warto zaznaczyć, że ten przepis nie jest sygnowanym mm, przepisem od Lidlomixa, tylko po prostu ktoś to wrzucił do systemu i stwierdził, że takie pierniczki też można zrobić właśnie po swojemu. E, pomimo że ten przepis jest w Lidlomixie i jest on tutaj jakby uaktualniony, to i tak Lidlomix na początku wyświetlił mi komunikat, że nie jest to właśnie taki sygnowany, ichniejszy Lidlomixa przepis, ale wierzę, że będzie dobry, bo komentarze były naprawdę w porządku, także do dzieła. Teraz zamykamy pokrywę i lecimy z podgrzewaniem cukru. Tak jest. Ram pam pam pam.
I masa mi się już schłodziła, teraz y, dosypujemy tam do środka mąki i lecimy dalej z tematem. Y, powiem wam, że gotowanie takich wypieków jest bardzo łatwe z takimi urządzeniami, także y, propsuję i będę to może robił częściej, nie tylko Ania. <laughs> I mamy to, ciasto zrobiło się bardzo, bardzo ładnie i zapach jest mmm, przepiękny, naprawdę, uwielbiam pierniki. Ciasto postało chwilę w lodówce, tu mamy mąkę, rozsypujemy na blat i formujemy pierniczki. Później do piekarnika na takie osiem dziewięć minut i mamy gotowe. Niestety musimy przerwać produkcję piernika z tego względu, że ciasto wyszło mi w sposób tragiczny e, i chyba muszę poczekać na moją księżniczkę. To ciasto rozpada się dosłownie jak jakiś taki herbatnik. Patrzcie, jakie ono jest kruche, to nawet no nie ma opcji takiej. A robiłem wszystko, co było y, napisane w Lidlomixie, także nie wiem, gdzie jest błąd, nie mam pojęcia. Mam pomoc, mam pomoc.
Wracam do domu po całym dniu uczelni z myślą, że pierniki na choinkę są gotowe, że choinka jest rozłożona, rozstawiona i czeka na tylko dekorację. Wchodzę i jak było, <laughs> tak, tak jest.
Przy strojeniu chodzi o to, żeby razem w tym uczestniczyć, a nie, że ja trochę zrobię tego, a tego sam na górę nie wniosę, nie ma opcji.
No ale mogłaby już pusta sobie stać. A, klatkę trzeba przestawić, to prawda.
No.
Dobra, nie podołałaś zadaniu o upieczeniu pierników, e, więc robimy to <laughs> razem. Poprzedni e, przepis był z Lidlomixa, więc jeszcze spróbujemy z przepisem takim po prostu, że zrobimy to ręcznie wszystko sami od początku. I jeżeli to nie wyjdzie, to chyba naprawdę się poddaję i kupię takie pierniki, wiecie, w pudełku z doktora Oetkera. Ale mam nadzieję, że jak rok temu nam to wyszło, to tym, w tym roku również. Znalazłam jakiś przepis, więc bierzemy się szybko za robotę, żeby włożyć jeszcze do, na chwilę chociaż do lodówki. No i upieczemy. Mam nadzieję, że dzisiaj te pierniki jeszcze zawisną na naszej choince, której jeszcze nie ma.
Zawisnął!
Ciasto na pierniki mamy gotowe. Mam nadzieję, że będzie udane. Wsadzamy je teraz do godzin, na godzinkę.
Moje, moje też tak wyglądało.
Na pewno.
Pięknie.
<laughs> Wsadzamy je na godzinkę do lodówki. No i dalej zobaczymy, czy uda się nam je fajnie rozwałkować i e, wiecie, wyrzeźbić pierniczki.
I czas najwyższy. A ty co to, co to za poza?
Bo czekam, żeby przenieść klatkę.
<laughs> Czas najwyższy zabrać się za święta w domu. Tam mamy ozdoby, już czekają na nas. Jeszcze kilka mamy w studio, no i plus naszych kartonów, nie wiem ile, sześć, siedem.
Tak, ale jeden problem jest, ponieważ Nie przemyśleliśmy tego, że nie dosyć, że nasza choinka ma trzy metry, może ze schodów jakoś te górne części uda się udekorować. To jest jeszcze okej.
No.
Ale jak powiesimy kurtynę świetlną bez drabiny, jak tam, żeby zawiesić zasłony, to przecież wszyscy wchodzili na drabiny, nie?
Nie mamy drabiny. Tak.
A my drabiny nie posiadamy. I tu pojawia się problem, co właśnie z kurtyną. Nie wiem, będę chyba chodziła po sąsiadach i pukała i pytała.
No to ja chyba pójdę do sąsiada obok, tak.
I się zapytasz, czy ma drabinę?
Si.
Chyba że tak.
Nowa zabawka. Nowa zabawka. I co z niej zostało? Nawet nie, nie miałeś jej pięciu minut. Proszę. Wszystko na ziemi było. Cała wata. Proszę. Ile tu się zrobiło wolnego miejsca. Patrzcie, można byłoby tutaj postawić jakiś taki mały nawet narożnik i który byłby skierowany nawet w stronę telewizora. No mega, mega.
Nie masz wyobraźni takiej, żeby to ładnie wyglądało. Wyobrażasz sobie tutaj narożnik postawić i tam kanapę drugą?
Tak, tak, taki malutki, dokładnie. Ja sobie wyobrażam.
Nie, ja nie widzę tego totalnie.
Super. Gratuluję wyobraźni twojej.
No w sensie, że po prostu ja wyobrażam to sobie, ale to nie byłoby ładne.
W mojej wyobraźni byłoby to ładne. Pam, padam. Dzień dobry, pani choineczko. Pięknie pani wygląda.
Ej!
Co?
Nadal nie wiemy, jak podłączymy ją do prądu, bo tu nie ma kontaktu.
Mamy delikatny problem z podłączeniem choinki do prądu, a mianowicie tu jest gniazdko, a tu jest choinka. I tutaj, i tu jest za, jeszcze za Anią gniazdko, ale w obrębie tego nie ma w ogóle żadnego gniazdka.
I tu jest jeszcze za mną gniazdko. I chodzi o to, że w każdy, każdy dostęp do gniazdka będzie polegał na tym, że będziemy mieć gdzieś na przejściu przedłużacz, bo albo będzie przy schodach przedłużacz, albo będzie tutaj.
Tak. Ale ja myślałem, żeby poprowadzić kabel, który przykleimy bardzo blisko tutaj schodów i ściany. Tak, jedyna, jedyne rozwiązanie to jest takie, no nie? Żeby było w, w, w miarę estetyczne i i t p.
No i tak będzie taki biały przedłużacz.
No to możemy to jakoś, nie wiem, przemalować ewentualnie, nie wiem.
Przemalować na drewno.
Tak, możemy. Dobrze się bawisz?
On się tam schował, żebyśmy go nie widzieli.
Dobrze się bawisz z kartonem? Kolbi? <laughs> I proszę, proszę, jednak to by się ciasto chyba trochę lepiej udało niż mi. Chociaż twierdzę, że i tak było podobne. <laughs>
Tak, bo podobno to może się po prostu, w sensie mogły się rozwałkować, tylko bardziej się bałeś tego, że ci się rozwala. A ciasto na pierniki ogólnie mi się wydaje, że się rozwala. Jeżeli się mylę, to poprawcie mnie proszę.
Okej.
Natomiast, no, coś wyszło. Wyjdzie jakoś mało tych pierników, ale to jeszcze z tych zaraz tego będziemy wałkować i robimy dalej, co nie?
Mhm. Dobrze.
Chciałabym takie trzydzieści minimum zrobić. Nasze pierniczki gotowe, udało się. Teraz będziemy je piec, później będziemy je ozdabiać, przyczepiać sznureczki i idą na choinkę, która stoi jeszcze w kartonie.
Kolejna próba. Czy tym razem się uda?
Uda się.
Myślisz, że przegięliśmy z wysokością choinki w tym roku?
Nie no, na poprzednim mieszkaniu mieliśmy też taką samą, tak?
Ale ona jest piękna.
Identyczna.
Trzeba jeszcze ją ładnie poprostować i zaświecić, bo już się nie mogę doczekać, jak zobaczę, jak ona świeci.
No myślę, że... Tak. Te, te przewody trzeba podłączać, pamiętaj.
To jak już jesteś na górze, to podłącz. Jak widzicie, choinka już stoi, trzeba jeszcze ładnie wyprostować to wszystko, żeby tak fajnie to wyglądało. Czekam, Michael poleciał szybko po przedłużacz, żebyśmy włączyli i zobaczyli, jak ona świeci, bo niestety okazało się, że nie mamy. No i tutaj jest girlanda i niestety nie otworzyłam tego kartonu wcześniej, żeby zobaczyć, jak ona wygląda. A to jest girlanda nie do takiej <laughs> barierki, jaką my mamy, nie do takiej balustrady. Jak widzicie, my mamy taką bardzo balustradę cienką ze szkła, a to jest po prostu za szerokie, jest bardzo gruba ta girlanda, ona będzie pięknie wyglądała gdzieś na zewnątrz, albo właśnie, żeby tutaj na balkonie tym naszym powiesić, pasowałaby idealnie. Ale niestety na tą balustradę nie nada się to, więc tą girlandę prawdopodobnie odeślemy, a zamówimy jakąś taką cieniutką, która będzie tu ładnie się wpasowywać. Wydaje mi się, że jak jeszcze dołożymy właśnie taką fajną, cienką e, girlandę, to w ogóle tutaj będzie bajkowo. A na ten moment skupiamy się na choince i na innych dodatkach. Na ten moment choinka prezentuje się tak. Chcemy jeszcze dokupić dużo więcej kokard, bo jakoś wyszło nam mało i są takie dość cienkie, dlatego ich mało co widać. Ale ogólnie podoba mi się i fajnie w sumie, że postawiliśmy znowu na tę złotą z pierniczkami. Pokażę Wam jeszcze z bliższa, jak to się prezentuje. Wygląda to fajnie, tak myślę, bajkowo, więc bierzemy się za resztę. Chcę, żeby tutaj już było ładnie i najwię- największy problem będzie z tą kurtyną świetlną. Także do pracy, rodacy, bo na samej choince zakończyć nie możemy.
Że choineczka już pięknie stoi. Jeszcze tutaj bym coś dodał, właśnie te kokardy, takie może grubsze i takie bordowe.
Takie grubsze, żeby były.
Bo, choin- bo choinka miała być złoto-czerwona, tak?
Tak? Z czerwonych bombek zrezygnowaliśmy, co prawda.
No właśnie.
Tak sobie macham tutaj.
No pal sobie, pal.
Nic nie ma. Nie ma nic.
Daj, ja sobie zap- no daj, ja sobie zajaram.
E, miały być czerwone bombki, jednak stwierdziliśmy, że złoto i pierniki nam bardziej odpowiadają. Natomiast miałam takie fajne, czerwone, świecące wstążeczki. Jak je przyłożyliśmy,
Wypadek przy pracy. Kontynuuj.
I jak je przyłożyliśmy, to po prostu stwierdziliśmy, że takie wstążki ładnie będą tu wyglądać, tylko mieliśmy ich tam chyba z cztery, więc e, za mało, dokupimy czerwone i w ogóle wydaje mi się, że jak będą czerwone wstążki, to fajnie się będzie komponowało z tymi czerwonymi dodatkami, co nie?
Si. Teraz przyszedł czas na komodę i tutaj robimy mały tuning. Wcześniej wam mówiłem na vlogu, że mieliśmy w dniu wczorajszym dostawę i właśnie to była dostawa takich mniejszych choineczek.
One się świecą! Jak je poustawiać?
Tak, bo to wszystko teraz robimy, metoda prób i błędów, co będzie tutaj ładniej wyglądało.
I ogólnie okazało się, że tych ozdób jest o wiele, o wiele za dużo. Jak zaczęliśmy tutaj układać i tak dalej, to było tak rażące w oczy, że nie dało się na to patrzeć. Po prostu było tego za dużo, za dużo kolorów, wiecie. Dlatego uważam, że udekorowaliśmy ładnie, ale tak w miarę subtelnie, żeby właśnie nie było aż za mocno, a jest fajnie, świątecznie. I co? I kończymy dzisiaj na naszym salonie. Następnego dnia będzie, bierzemy się za sypialnię, bierzemy się za studio i tam zmieniamy klimat na świąteczny.
I tutaj jeszcze na pewno pod choinkę musimy dodać kilka takich, takich wiecie, jakby imitacji prezentów lub takich fajnych worków wypchanych watą, albo po prostu już prawdziwe prezenty i worki wypchane pieniędzmi.
To kup mi prezenty i tam połóż.
Dobrze, no to tak, tak zrobię. Choinka wygląda naprawdę ładnie, mega mi się podoba. I oczywiście girlandy jeszcze tutaj muszą zawisnąć, bo bez tego się nie obejdzie na sto procent. Po prostu tamte, które dostaliśmy od Airbus, są naprawdę piękne, śliczne, ale są za duże, a my mamy taką bardzo smukłą i wąską barierkę i to fajnie, żeby jakby to było wszystko ze smakiem, wiecie o co chodzi. Także kochani, dziękujemy za tego vlogmasa, mamy nadzieję, że Wam się podobało. My zaraz zmierzamy po kolejne dekoracje i za moment widzimy się w kolejnym vlogmasie. Kolejne dni będą intensywne, ponieważ ja mam urodziny, później Ania ma urodziny, potem gdzieś wyjeżdżamy na Ani urodziny. Niektórzy być może wiedzą nawet gdzie, bo w listopadowym którymś vlogu wspominaliśmy o tym, że możecie zgadywać i to było bardzo łatwe do przewidzenia. Dlatego ja się z Wami żegnam, do zobaczenia i widzimy się no za pewnie za dwa dni. Ciao! <laughs>